Fundusz remontowy. Na co zbieramy i dlaczego? Jedną z opłat za lokale wnoszone przez spółdzielców jest opłata na fundusz remontowy. Na co przeznaczone są te opłaty?
Każdy budynek wymaga nakładów na utrzymanie go w niepogorszonym stanie technicznym. Wpływ na starzenie się naszych zasobów mają zarówno warunki atmosferyczne, jak i sam czas, gdyż budynki i ich elementy po prostu się zużywają. Przepisy ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych nakładają na wszystkie spółdzielnie obowiązek tworzenia funduszu remontowego. Jego celem jest zebranie środków finansowych na remonty zasobów mieszkaniowych, czyli spółdzielczych budynków wielorodzinnych i towarzyszącej im infrastruktury, przez co rozumiemy na przykład chodniki, drogi, schody terenowe, parkingi, place zabaw, lampy oświetlające teren wokół budynku i tego typu wyposażenie. Spółdzielnia posiada jeden fundusz remontowy lokali mieszkalnych, ale od 2007 roku ustala indywidualnie dla każdej nieruchomości jej indywidualne saldo, czyli różnicę między wpływami na ten fundusz, naliczeniami i wydatkami, a więc kosztami, remontami opłaconymi z tego funduszu. Każdy budynek posiada więc od 2007 roku inne saldo funduszu remontowego, na które składają się comiesięczne naliczenia opłaty na fundusz remontowy, wydatki na remont budynku i jego infrastruktury.
Dlaczego budynki spółdzielcze posiadają różne salda na funduszu remontowym? Czy nie powinny być one takie same?
Tak więc wpływ na wysokość salda na funduszu remontowym danego budynku ma to, kiedy wykonywane były najbardziej kosztowne roboty budowlane, jakimi są na przykład docieplenia ścian elewacyjnych, remont dachu czy klatek. Historycznie to ujmując, są w naszej spółdzielni budynki, które zostały poddane termomodernizacji jeszcze przed 2007 rokiem. Jeżeli w budynkach tych nie były prowadzone od tego czasu większe remonty, to saldo funduszu remontowego w tych obiektach jest dodatnie i sięga czasem nawet kilkuset tysięcy złotych.
Środki te umożliwią konieczny remont w tym budynku wtedy, gdy będzie to już konieczne pod względem technicznym. Jeżeli natomiast prace termomodernizacyjne czy bardziej kosztowne remonty w danym budynku były wykonywane po roku 2007, wówczas saldo funduszu remontowego takiego budynku może być ujemne i osiągać wartość również kilkuset tysięcy złotych. Oczywistym jest, że nasze budynki są różne. Jedne to budynki duże, czteropiętrowe, posiadające 6 lub więcej klatek schodowych, a tym samym budynki o dużej powierzchni lokali. Inne to budynki małe, np. punktowce czy średnie bloki cztero- czy dwuklatkowe. Są wśród nich również budynki o niższej liczbie kondygnacji, np. dwu- czy trzypiętrowe. Wysokość środków zbieranych przez budynek na fundusz remontowy zależy więc od dwóch czynników. Po pierwsze, od powierzchni lokali w budynku i po drugie, od aktualnej stawki opłaty na fundusz remontowy. Stąd różnej wysokości kwoty wpływają na fundusz remontowy poszczególnych budynków. Na przykład czteropiętrowy budynek sześcioklatkowy o powierzchni 3200 m2 zbierze miesięcznie 4480 zł. Natomiast czteropiętrowy punktowiec o powierzchni 900 m2 zbierze 1260 zł miesięcznie. Tak jak różne są wpływy na fundusz remontowy z poszczególnych budynków, tak również różnej wysokości są to wydatki. Każdy budynek ma bowiem inne potrzeby i bolączki, a zadaniem zarządu spółdzielni jest zapewnić, by z tych zebranych środków można było przeprowadzić niezbędne remonty, aby utrzymać budynki co najmniej w stanie niepogorszonym, a docelowo stopniowo je racjonalnie modernizować.
Co dzieje się, gdy planowane koszty remontu jakiegoś budynku przekraczają zebrane przez ten budynek środki na funduszu remontowym?
Najlepiej wyjaśnię to na przykładzie dwóch budynków, wspólnoty mieszkaniowej i budynku spółdzielczego. We wspólnotach mieszkaniowych, jeżeli potrzeby w danym budynku są większe niż zebrane środki, na przykład niezbędny jest remont elewacji czy dachu, a budynek nie posiada wystarczającej na to kwoty na funduszu remontowym, niezbędne jest finansowanie zewnętrzne, na przykład kredytem bankowym.
Wysokość opłaty na fundusz remontowy ustala się wówczas tak, żeby pokryć koszty spłaty kredytu, a obejmuje on nie tylko kapitał wydany na remont, ale również odsetki dla banku. Okres spłaty takiego kredytu bywa nawet 25-letni. Odsetki bankowe od takiego kredytu mogą zatem przekraczać nawet połowę raty, co oznacza, że właściciele lokali we wspólnocie mieszkaniowej muszą spłacić nawet dwukrotnie więcej niż rzeczywiście wydali na remont. Zupełnie inaczej jest w spółdzielniach mieszkaniowych, gdzie możliwe jest sfinansowanie koniecznych robót bez potrzeby zaciągania kredytu i bez potrzeby spłacania odsetek od takiego kredytu. Dlaczego? Umożliwiają to zarówno przepisy prawa, jak i fakt, że fundusz remontowy w spółdzielni jest jeden. Spółdzielcy mogą liczyć na to, że w ramach gospodarowania całościowym funduszem remontowym można sfinansować duże roboty w danym budynku, niejako pożyczając środki z tego funduszu na wykonanie remontu, jakiego dany budynek potrzebuje. Oczywiście saldo na funduszu remontowym takiego budynku będzie po wykonaniu remontu ujemne. Jest to możliwe dzięki temu, że nie wszystkie budynki potrzebują remontów w tym samym czasie.
Czy zachodzi tu jakieś formalne pożyczanie środków między osiedlami czy budynkami?
Nie. Fundusz remontowy spółdzielni jest jeden, ale ewidencja tego funduszu jest prowadzona dla każdego budynku oddzielnie. Jeśli więc mowa o pożyczaniu, to wyłącznie w takim rozumieniu, iż budynek wymagający remontu w zakresie przewyższającym zgromadzone przez ten budynek środki, czasowo korzysta ze środków funduszu remontowego spółdzielni. Comiesięczne odpisy na ten fundusz zmniejszają wówczas jego ujemne saldo aż do chwili, gdy zostanie ono spłacone i środki finansowe zaczną być ponownie gromadzone. Może to potrwać kilka, kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat. Podsumowując, jeżeli w danym budynku przez kilka czy kilkanaście lat nie są wykonywane większe remonty, to środki wpłacane na fundusz remontowy mogą być odkładane na przyszłość i umożliwić w tym czasie remonty innych spółdzielczych budynków i to wszystko bez potrzeby zaciągania kredytu i płacenia odsetek.
Co dzieje się w przypadku, gdy któryś z budynków stanie się wspólnotą mieszkaniową?
Z mocy przepisów prawa może dojść do sytuacji, gdy budynek spółdzielczy stanie się wspólnotą mieszkaniową. Wówczas właściciele lokali w takim budynku muszą rozliczyć się ze spółdzielnią ze środków zaewidencjonowanych na funduszu remontowym tego budynku. Jeżeli saldo jest dodatnie, spółdzielnia zwraca właścicielom lokali zgromadzone środki proporcjonalnie do udziału w nieruchomości wspólnej. Jeżeli natomiast saldo to jest ujemne, właściciele lokali są zobowiązani wpłacić do spółdzielni brakujące środki, również proporcjonalnie do swojego udziału w nieruchomości.
Jaka jest wysokość opłat na fundusz remontowy?
Stawka opłaty na fundusz remontowy była jednakowa dla wszystkich budynków mieszkalnych. Od 2006 roku wynosiła ona złoty 10 za metr kwadratowy powierzchni lokalu. Podwyższano ją sukcesywnie o 10 groszy w roku 2014, 2018 i 2019. Aktualna stawka opłaty na fundusz remontowy wynosi złoty 40 za metr kwadratowy powierzchni lokalu. Od lipca tego roku stawki te mogą być zróżnicowane. Wysokość stawki została czasowo obniżona w niektórych budynkach o połowę do 70 groszy. Dotyczy to tych budynków, które posiadają dodatnie saldo na funduszu remontowym, a jednocześnie konieczne jest w nich znaczne zwiększenie stawki na eksploatację nieruchomości z uwagi na ich wyższy koszt utrzymania lub konieczność spłaty niedoboru z lat ubiegłych. Po dokonaniu spłaty niedoboru stawka na fundusz remontowy zostanie ponownie ustalona. Decyzja taka podjęta została po to, by zmniejszyć obciążenia dla mieszkańców tych nieruchomości, w których stawka eksploatacyjna wzrosła dość znacznie.